Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas. Jak pewnie zauważyliście, rzuciło się w oczy nowe intro, już bez znaczku Appgallery. Nowy rok zaczął się dla mnie smutnym aspektem, mianowicie wygaśnięciem umowy z Appgallery i niestety dla mnie bez chęci jej przedłużenia ze strony chińskiego koncernu. No ale cóż, mówi się trudno, zombie zabija się dalej. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam, co można zrobić z legendarnymi fragmentami bohaterów w czasie, kiedy zostały w Waszych stanach dodani bohaterowie limitless, którzy, jak doskonale zdajecie sobie sprawę, posiadają swoje fragmenty bezgraniczne. Więc myśląc na szybko, mogłoby się wydawać, że całe to zbieranie legendarnych bohaterów jest na nic, bo już się więcej na nic nie przydadzą. Tym filmem chcę Wam pokazać, że nie do końca tak jest. Oczywiście można zużyć legendarne fragmenty bohaterów do ulepszenia umiejętności bohaterów bezgranicznych, ale takie zużywanie fragmentów ogólnych nie przynosi żadnych punktów. Ani w fazie przygotowań state versus state, ani w wydarzeniu przetrwają najsilniejsi. Ale! I tutaj mam dla Was niespodziankę, albo ciekawostkę, a w zasadzie główny cel tworzenia tego wideo. Dla bohaterów generacji czternastej, czyli Wolf i spółka, chociaż akurat Wolf to nie jest tutaj dobry przykład, żeby pokazać, jak to działa, bo umiejętności jego mam wymaksowane. Dla generacji czternastej i wszystkich poniżej. Weźmy Trish jako przykład. Klikając w jej umiejętności, które chcemy rozbudować, mamy cztery zakładki do dystrybucji punktów, czyli przemienienia ich w procentowe ulepszenie umiejętności. Zwykłe, czyli stare fragmenty Trish, ogólne fragmenty, mikstury bezgraniczne oraz nowe fragmenty bezgraniczne Trish. Wystarczy kliknąć na zwykłe stare fragmenty Trish, czyli Trish, która nie jest limitless, aby pojawił się nam konwerter fragmentów ogólnych do fragmentów Trish. W ten sposób możemy zamienić ogólne fragmenty bohaterów, za których zużycie nie otrzymujemy w wydarzeniach żadnych punktów, na fragmenty danych bohaterów, za których zużycie otrzymujemy standardowe punkty w fazie przygotowań state versus state albo przetrwają najsilniejsi. Może nie jest to tak dużo punktów jak za czerwone kapsułki bohaterów bezgranicznych, ale mając do wyboru zero punktów za zużycie albo tysiąc dwieście, wybieram to drugie. A ty?